Hejka, kochani, cześć. Sytuacja jest napięta, sytuacja jest podbramkowa. Każdy z nas wie, jaka jest sytuacja, więc nie będę wam nakreślał tego, jaka jest sytuacja. Powiem tylko krótko, że ja wyprowadziłem się z domu, bo siedzenie w domu i cała akcja Zostań w domu jest nie do zniesienia. Ja jestem z tymi ludźmi zamknięty, ale ja bym chciał, żeby zniknęli. Chciałbym, tak jak Kevin chciał, żeby jego rodzina zniknęła, rozpłynęła się jak para wodna nad czajnikiem. A druga sytuacja jest taka, że za dużo jadłem. Myślę, że wielu z nas ma taki problem, że za dużo je. Dlatego ja wyprowadziłem się dalej od lodówki, ale pojawił się kolejny problem, że jeszcze mniej się ruszam niż w domu zamknięty. Idę do lodówki, żeby przynieść sobie jedzenie. Także ruszam się mniej, a jem więcej. I chyba jeszcze bardziej tyję. No i to jest dosyć, powiem szczerze, smutna rzecz, ale za to dokonałem jednego fajnego, wyjątkowego odkrycia, że nie muszę się myć. Nie muszę się myć tak często jak wcześniej. Optymalne, to już są, to jest potwierdzone badaniami naukowymi, optymalne moje niemycie się to jest 2-3 dni. Jeżeli nie myję się 2-3 dni, to lekko pośmiarduję. Nie jest to taki zabójczy smród, więc jakbym pojawił się wśród ludzi, to oni być może nawet jeżeli nie przekroczyliby mojej strefy komfortu, to by tego nie poczuli. Powyżej tych 3 dni, 3 i w górę, to już zaczynam śmierdzić. Tak może nie jak bezdomny pod żabką, ale jak taka rozkładająca się tchórzofretka w parku. Bo mówię, 2-3 dni to jest jeszcze spoko. Mówię, ja wiem, że jest coś nie tak, ale inni nie wiedzą, więc przechodzimy z tym gładko do po prostu w relacjach to moich, które są ograniczone, zresztą jak wasze. Nie przeszkadza i naprawdę polecam oszczędność wody, czasu. <laughs> W tych czasach naprawdę oszczędność czasu to jest bardzo ważna sprawa. No i wracając do tych bezdomnych, do których nawiązałem, to mnie też zastanawia, jak akcja Zostań w domu ma się do bezdomnych. Idzie sobie taki bezdomny i co, policjant go łapie i pyta, dlaczego pan tutaj jest? To nie jest pana dom, dlaczego pan nie został w domu? Proszę pana, ta działka, na którą się włamałem, to jest moja działka i to jest mój dom. Albo jeszcze na przykład pomiędzy rurami ciepłowniczymi jak leży, też przychodzą i proszę pana, to jest od tej rury ciepłowniczej do tamtej jest mój salon, a tam jest duży pokój. To jest właśnie dziwne. I walą mu 30 tysięcy mandatu. To jest dosyć taka, moim zdaniem, ta strefa społeczeństwa jest niedopilnowana. Powinni coś z tym zrobić. Nasza władza powinna coś z tym zrobić. Ja się w ogóle cieszę, naprawdę się cieszę, że żyję w tym państwie. Ja wiem, że jestem tu bezpieczny i ja wiem, że mną rządzą kompetentni ludzie, którzy umieją wymyślić takie niesłychane niesłychaności, naprawdę. To jest fajna sprawa. Na przykład wchodzę na TikToka, żeby się odmurzyć jeszcze bardziej niż jestem odmurzony i pomiędzy grubasem, który tańczy na golasa do makareny, a dziewczyną, która wsadza sobie butelki od Coca-Coli do nosa, występuje nasz prezydent. I ja wiem, że to jest jego miejsce. I ja wiem, że on się do tego doskonale nadaje, bo on tam wypadł najlepiej w swoim życiu. To jest jego najlepsze wystąpienie. I ja wiem, że to jest człowiek, który naprawdę może Po prostu czuję się bezpiecznie. Czuję się, że nasz prezydent jest takim moim ojcem. Ojcem każdego z nas. W ogóle TikTok to jest super sprawa. TikToka teraz ma już każdy, każdy celebryta. I to jest dokładnie platforma sprecyzowana pod tych ludzi, ponieważ na TikToku, zdradzę wam tajemnicę, na TikToku nie trzeba nic mówić. Wystarczy, że podłożysz, że ruszasz ustami pod kogoś. Czyli nie musisz mieć nic do powiedzenia i idealnie się wpasowujesz w to miejsce. Czyli naprawdę nasi celebryci, w ogóle celebryci się tam idealnie nadają. Wystarczy, że ruszają ustami, jak ktoś za nich mówi. Albo śpiewa, jak nie umieją śpiewać. Więc naprawdę, polecam, super sprawa. Marta mnie ostatnio, Marta to moja dziewczyna, od której się wyprowadziłem, pyta mnie ostatnio: Bartek, a co ty myślisz, że taka Natalia Siwiec od 4 miesięcy wrzuca zdjęcia z jakiejś rajskiej wyspy? Co ty o tym myślisz? Natalia Siwiec to jest taka babka, celebrytka, ona też nie ma nic do powiedzenia, tylko wygląda. Co ty o tym myślisz? A ja mówię, Marta, tak zrobię. Marta, ja myślę o ten temat naprawdę dużo. Ja myślę na ten temat mniej więcej tyle, ile myślę na temat pierwszego seksu mojej mamy i czy miała orgazm. Także tak wygląda sytuacja. Zresztą moja dziewczyna. To jest coś niewiarygodnego. Coś, co nas połączyło, nie istnieje tak naprawdę w życiu takich zwykłych ludzi. Jak ona idzie do sklepu po mleko dla dzieci, to kupuje mi wódkę. Wyobrażacie to sobie? Czy wy jesteście w stanie sobie to wyobrazić, co nas łączy? Jakie to jest uczucie? Zresztą teraz w tych czasach to myślę, że wiele osób, jak się skończy kwarantanna, będzie miało duży problem z alkoholem. No ale co w taki czas można robić jak teraz? Pić, jeść, spać i uprawiać seks. No ale ile można uprawiać seksu? Podobno 2 razy do tej samej rzeki się nie wchodzi, tak? Więc ile można uprawiać razy seks z tą samą osobą, jeżeli jesteś zamknięty w domu? No. Raz, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty, 15. No ale po pewnym czasie to już się po prostu nudzi, no. Dlatego odkryłem znowu coś niewiarygodnego. Od kiedy tutaj zamieszkałem w samochodzie i mam ciemne szyby, to jeszcze bardziej. Onanizm. Polecam onanizm. Naprawdę. Sport, zdrowie, rekreacja. Rewelacja. Polecam. Ja zresztą, jest taki epizod w moim życiu. Kiedyś chciałem zostać gwiazdą porno. Wydawało mi się kiedyś, że bycie gwiazdą porno to jest idealne życie. Ruchasz, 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 ruchasz z różnymi. Ruchasz, ruchasz i jeszcze ci za to płacą. No po prostu raj. Jak w niebie u muzułmanów. Ruchasz na lewo i prawo, po prostu bez żadnych konsekwencji, cały czas nowe kobiety. Poczyniłem nawet pewne starania do tej pracy marzeń, ale pech chciał, że za drugim razem, kiedy uprawiałem seks, zrobiłem sobie dziecko. Dlatego uspokoiłem się. Po tej przerwie kolejny raz uprawiałem seks, zrobiłem sobie drugie dziecko, więc wycofałem się z biznesu, bo byłem zbyt skuteczny po prostu. No i taka sytuacja, więc nawet ostatnio to sobie obciąłem jaja, żeby już więcej tych dzieci nie mieć, ale o tym opowiem podczas innego opowiadania. Także kochajmy się, trzymajmy się siebie i zostańmy w domu, ewentualnie w samochodzie. Trzymajcie się.